No hej, jeżeli chcesz zobaczyć moją świąteczną wersję makijażu dla leniwych, to zapraszam Cię do oglądania. Na początek nakładam szary metaliczny cień do powiek, który mocno rozcieram pędzelkiem. Tym samym kolorem podkreślam dolną powiekę, a białą kredką wypełniam linię wodną oka. Tak poza tematem to dostałam nowy mikrofon, więc mam nadzieję, że od dzisiaj będziecie mnie słyszeć o wiele, wiele lepiej.
Sunset behind your
Rysuję kreskę kocie oko czarnym eyelinerem. Jak widać, brwi jedynie podkreślam brązową kredką, nie wypełniam ich zbyt mocno, żeby nie nadać takiego dramatycznego bardzo efektu, bo nie na tym mi zależy. Ja lubię naturalne brwi, więc je po prostu tak zostawię.
tonight. There is nothing like you.
Ok, nakładam klej do brokatu. Ja nałożyłam brokat, bo nie miałam niestety nic innego pod ręką, ale zdecydowanie tutaj bardziej w tym wypadku sprawdzi się jakiś brokat w żelu, bądź po prostu brokatowy cień. Da to lepszy i bardziej naturalny efekt. Na końcu nakładam sztuczne rzęsy, a całość ze sobą mocno tuszuję.
Sunset behind your head makes me feel bad. And just as they
Nakładam podkład i puder na całą powierzchnię twarzy.
tonight, my body's cold, but my heart's on fire. This time, it is worth
Na koniec jedynie wybrane miejsca rozjaśniam rozświetlaczem nad górną wargą, na nos i na kości policzkowe.
all is over.
Usta konturuję i wypełniam matową kredką. I gotowe! Jeżeli dotrwałaś do końca i filmik Ci się podobał, to zapraszam Cię do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. No i zapraszam Cię oczywiście na inne moje social media i do obejrzenia reszty moich makijażowych filmów. Trzymaj się, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!
When all is over, when all is over, when all is over, all I can see from here is you. When all is over, when all is over.